W Muzeum Podkarpackim w Krośnie to już trzecia edycja tego typu zdarzeń, kiedy muzeum jest otwarte dla wszystkich zwiedzających bezpłatnie w ciągu dnia i w ciągu nocy do godziny pierwszej. Dla muzeum jest to naprawdę wielka promocja i wielkie wydarzenie dla muzealników, pomimo tego, że jest to również ogromny wysiłek dla wszystkich pracowników muzeum, bo muszą tutaj czuwać od świtu do pierwszej w nocy, nawet do drugiej w nocy. Noc muzealna ma taką szczególną magię, że już dzisiaj dotarło do muzeum ponad tysiąc pięćset osób. Został pobity kolejny rekord.
Jestem wróżka Eliana Bidi Bidi Bom Bam. Czytam bajki dzieciom, legendy bieszczadzkie. Fantastyczne, ale przerażające.
Ja pójdę.
Na skraju lasu, przy węgierskim gościńcu, opodal sławnego grodu Lesko stała maleńka, pochylona ku ziemi chata.
Ale się bili. Okropnie się Tu jest krew. I tutaj widzieli, widziano krew. O tak walczyli. Jak walczyli, że krew leciała.
Dzisiaj prezentujemy wszystko tak naprawdę, co jest najbliższe nam, czyli głównie walkę i sprzęt wypo- i wyposażenie bojowe, w tym momencie wojowników starożytnych, tak Rzymian, jak i barbarzyńców, którzy żyli tutaj dawno, dawno temu na tych terenach i najeżdżali imperium.
Stają tutaj w szranki z dzielnymi wikingami, albo Celtami, albo biją się między sobą. Myślę, że to jest ogromna atrakcja przede wszystkim dla dzieci.
Ci muszą zbić króla, a, ten, a król musi dojść tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj.
A jak on chodzi? To znaczy, tak jak wieża?
On chodzi, on... Tak, tak jak wieża.
Zajmuję się w zasadzie od ponad dwudziestu pięciu lat wyrobem łuków i strzał drewnianych, łuków tradycyjnych, historycznych z jednego kawałka drewna. I są to typowo łuki bojowe przystosowane do wyrzucania bardzo ciężkich strzał.
Są to wyroby szklane, drewniane, czyli łyżki, jakieś szklane paciorki, kolie, proce, wyroby z kości. Tabliczka woskowa, która służyła do zapisywania różnych wiadomości. To jest stylus, który służył, służył do zapisywania właśnie tych informacji. Poza tym w Rzymie miał jeszcze taką przypadłość, że tak powiem, był używany czasami w skrytobójczych zamachach. Zresztą nazwa, prawdopodobnie jeszcze nazwa sztylet się wzięła, wzięła od nazwy właśnie sty, stylos, stylus.
Ostatnio tutaj byłem jako dziecko, chyba jeszcze w szkole podstawowej.
Wielu ludzi jest pierwszy raz tutaj, bo spotykał znajomych i nie wiedzieli, że w Krośnie jest muzeum.
Jeszcze jak byłam dzieckiem, to byłam, natomiast teraz przyprowadziłam córkę, żeby ona akurat zobaczyła, a ja, żebym od nowa odtworzyła to, co już w sumie zapomniałam.
Mnie, mi najbardziej się podobało szkło.
Na pewno lampy i chyba to o ziemi krośnieńskiej, tutaj w tym rejonie, ta historia.
Lampy naftowe, urogi i to, co związane z miastem, z Łukasiewiczem.
Jest to jakaś okazja do, do zobaczenia tego, co praktycznie na co dzień jest nam obce, bo albo mówimy, że nie mamy czasu, albo nam się nie chce, albo byliśmy kiedyś w dzieciństwie.
Jest to coś nies, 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 niespotykanego, takiego, co de facto na co dzień się nie spotyka. I jeżeli jest coś wyjątkowego, no to to ludzi przyciąga. Atmosfera, wieczór, oświetlenie, muzyka, no i pełno ludzi i świetne wystawy.
Dla mnie rewelacja, powiem szczerze. Bardzo ciekawe ekspozycje.
To jest, to jest pomysł świetny i godny naśladowania i oby tak dalej.
Są piękne zbiory, naprawdę warto je oglądać.
Noc Muzeów jest raz w roku i jak najbardziej chcieliśmy skorzystać.
No, atmosfera niepowtarzalna i jest okazja zobaczyć jako krośnianin. W zasadzie to się jeździ poza Krosno, ogląda się muzea w różnych regionach świata, a nie ogląda się w Krośnie, nie ma się pojęcia, co tu jest.
Człowiek tak spędza wesoło czas, przyjaźnie, zwiedzi, bo w poprzedni dzień to tak nie ma czasu, a tak przy takim czymś to człowiek sobie przejdzie elegancko, pomalutku, powoli.
<laughs> Jesteśmy pierwszy raz na takiej nocy, no i, no i obejrzałyśmy z zainteresowaniem wszystko.
Skrzyknęliśmy się i zwiedzamy to muzeum wspólnie. Bardzo nam się to podoba.
Nasze muzeum posiada w zbiorach, w magazynach bardzo wiele wzorów szkła, których ze względu na szczupłość miejsca no nie pokazujemy tutaj na ekspozycji, bo to są setki, a można powiedzieć tysiące wyrobów, które muzeum pozyskało w ciągu swej pięćdziesięcioletniej działalności. To są właśnie szkła pana Jerzego Maraja z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Chciałbym tutaj do-, dodać, że pan Maraj był wykonawcą szkieł do naszych znanych filmów Potop, Pan Wołodyjowski i Ogniem i Mieczem.
Dawnośmy nie byli tutaj, także dużo zmian jest. Jesteśmy zachwyceni tym.
Taka jedyna niepowtarzalna okazja, kiedy Państwo mogą przyjść do nas i usłyszeć brzmienie historycznego fortepianu, usłyszeć Chopina na instrumencie, na którym on rzeczywiście y, grywał. Fortepian z połowy dziewiętnastego wieku z fabryki Pleyela. To była paryska manufaktura, która produkowała instrumenty między innymi dla Fryderyka Chopina. Jest to ten sam model, na którym on grał. I jest to najstarszy Pleyel w Polsce i e, instrument, który wciąż może być używany.
Więc wykorzystujemy okazję. Patrzcie, zwróćcie uwagę na chłopcy stroje, żołnierze, bardzo proszę zwrócić uwagę.